Kromka. Ja jestem Kaz, mamy 19 grudnia, a to jest kolejny update dotyczący wyzwania. Minął kolejny tydzień, w którym chyba najmniej zdobyłem osiągnięć jak do tej pory. W ciągu tego tygodnia zebrałem około 20 osiągnięć, niestety nie wykonując wszystkiego, co miałem na ten tydzień zaplanowane. Nie udało mi się zmaksować trzech krain tak jak zakładałem, ale to nie znaczy, że spocząłem na laurach. Udało mi się skończyć wszystkie zadania związane z Howling Fjord i około połowy, jeśli chodzi o Zul'Drak. Natomiast w żadnym stopniu nie udało mi się ruszyć ani Maldraxxus, ani Ardenweald. W zamian ruszyłem z zadaniami dla Court of Night, czyli dodatkową reputacją dla Revendreth. Tak samo udało mi się pchnąć Torghast. Wykonałem layer 5 i na szóstym niestety poległem, ale to ze swojego błędu. Także spokojnie, co się odwlecze, to nie uciecze i na pewno layer 6 wykonamy już w przyszłym tygodniu bez większych problemów. Tym bardziej, że wraz z gildią, do której dołączyłem, wyruszyłem na rajdy. Co prawda nie udało nam się jeszcze ukończyć całego rajdu, ale wszystko przed nami. Natomiast zrobiliśmy 5 bossów z 10, zaliczając przy tym tylko 10 wipe'ów. Jutro zamierzamy dokończyć rajd, a w poniedziałek ruszyć z wersją heroiczną. W przyszłym tygodniu oczywiście też postawię sobie kilka wyzwań. Mam nadzieję, że tym razem już uda mi się ukończyć Zul'Drak, a do tego chciałbym zrobić wszystkie zadania związane z Crystalsong Forest. Wierzę też, że finalnie wreszcie uda mi się na Violent Hold w wersji z Wrath of the Lich King pokonać ostatniego bossa, jaki mi został, czyli Morag. Tym razem też postaram się wykonać resztę dodatkowych storyline questów już w Maldraxxus. Po prostu chcę postawić sobie przed sobą jasny cel, do którego chcę dążyć. Oczywiście nie może też zabraknąć Torghastu, który wykonam, mam nadzieję, na poziomie szóstym. I tak samo w tym tygodniu, jakoś na samym początku będę chciał jeszcze wykonać kilka kluczy mitycznych, tak żeby podbić poziom swojego klucza i żeby sobie poprawić nagrodę, jaką mogę dostać z Great Vault raz w tygodniu. A jeżeli chcesz wesprzeć mnie w wyzwaniu, to zapraszam do linka do kanału Twitch, który znajduje się w opisie tego filmu, jak i w opisie każdego update'u, czy po prostu reuploadu mojego wyzwania. Streamy są codziennie od godziny 18 do mniej więcej 23, nawet 24. Także nie krępuj się i wbijaj na kanał. A jeżeli chcesz, aby był jak największy rozgłos mojego wyzwania, to zostaw łapkę w górę pod tym filmikiem i
Loktar Ogar!